Kolejna bitwa na T cztery cztery. Czy to będzie warta uwagi? Zobaczymy. Losowanie no z dziewiątkami, ale tylko po dwie są, więc... O, ten był chyba poprzednio był w poprzedniej bitwie. Tak mi się coś wydaje, ten Hellfire T cztery cztery. Nie wiem, rozgrywam się trochę na tym czołgu, już coraz mi lepiej idzie. To prawda, tam nie jest wymaksowany, mam tylko działo i wieżę. Chyba tamtego na razie nawet nie będę robił. Pierwsze to muszę zbadać dziewiątkę, póki mam atest na pięćdziesiąt procent. O, sorry. Ziomek. W grupie siła, jak to się mówi, ale to też muszą być zgrani gracze. Dobra, to zost-, zostało nas czterech, w tym dwa lighty, dwa średniaki, to trzeba jeździć. Nie, nie można kampić, musimy jeździć, wszyscy, musimy ruszać się. Samo dupalca, samego dupalca. Tutaj tak nie wiem, co ja chciałem zrobić, ale, ale wykombin-, <laughs> wykombinowałem też. Idziemy. Tam i szósty to jest skarany, ale to, to chyba gdzieś tam przed nim spadł w ziemię. Ale nie trzeba jechać, nie możemy stać, trzeba razem. O, tam Tiger, cofaj Karol. Ale tutaj tu kalafior. Dobra, jedziemy, jedziemy, uciekamy od tej dziewiątki. Trzeba uciekać od niej. A to jeszcze druga jest, uciekamy, trzeba spierdalać.
Dobra. Dostał bułkę, jedziemy teraz Tigera. Bułeczkę, może pod paleńką jakieś. A, co pół wieży, dobra. Jedziemy z gościem, bo tam z tyłu już jadą. Tak, Vickers. Trzeba jechać z nim, jedziemy, ja mogę przyjąć. Jedziemy, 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 bułka. Poszedł, nie ma go. Bierzemy M trzy.
To musiał poczuć.
Jedziemy, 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 nie ma co tam czekać. No nie zasłaniaj, ziomek.
Przeciwnik zniszczony.
Czekaj, Vickers, on nawet nie celuje w ciebie, co się boisz? Ładnie. Wyciągnęliśmy bitwę tutaj. Ładnie. dwa siedemset, trzy fragi. Wyciągnięta bitwa, ładnie.